W piątek, dwudziestego piątego czerwca w Zespole Szkół Samochodowych we Włocławku miało miejsce uroczyste zakończenie roku szkolnego. W trakcie uroczystości absolwentom branżowej szkoły pierwszego stopnia wręczone zostały świadectwa ukończenia szkoły oraz nagrody za szczególne osiągnięcia edukacyjne i pozalekcyjne. Głos zabrał również dyrektor placówki, pan Ryszard Suwała, który w swoim wystąpieniu podsumował rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Kończymy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rok szkolny trudny ze względu na panującą pandemię i cyklicznie występujące obostrzenia. Mierzyliśmy się, e, z nauką zdalną. Nie było to łatwe, jednak uważam, że sprostała szkoła temu zadaniu. E, nadszedł czas wakacji, dlatego też, e, liczę na to, że od września będziemy pracować i uczyć się w formie stacjonarnej, stacjonarnej, natomiast w tej chwili życzę wszystkim uczniom naszej szkoły i szkół włocławskich oraz całej kadrze pedagogicznej dobrych wakacji, żeby odpoczęli, nabrali sił, nabrali wiary w lepsze jutro i obyśmy się z entuzjazmem i werwą spotkali w przyszłym roku szkolnym, czyli pierwszego września, i oby ten czas był dla nas łaskawszy.
Uroczystość swoim występem uświetniła szkolna orkiestra. Zapytaliśmy uczniów o ich wakacyjne plany.
Jakiś wyjazd ze znajomymi na pewno będzie, jakiś wyjazd z rodzicami, no oczywiście, żeby była zabawa i wypoczynek.
No tak mi się wydaje, że jakaś Majorka może, może Chorwacja, albo do Francji, do Paryża polecę.
Jadę na Mazury oraz do Władysławowa.
Z dziewczyną nad morze.
Kołobrzeg.
Nam pozostaje życzyć udanego, zasłużonego wypoczynku. Do zobaczenia we wrześniu.